Witam. Dziś chciałam zaprosić Was do apartamentu La Primavera, który znajduje się w samym sercu Torrevieja na wybrzeżu Costa Blanca. Apartament znajduje się na czwartym piętrze budynku z windą. W apartamencie mamy przedpokój, salon oraz bardzo słoneczny taras. Jest również w pełni wyposażona kuchnia, łazienka oraz trzy sypialnie. Apartament znajduje się zaledwie dwieście metrów od plaży oraz promenady.
Znajdziecie tutaj mnóstwo restauracji, kawiarni, sklepów. Możecie spróbować pysznych regionalnych dań, między innymi hiszpańskiej paelli oraz napić się hiszpańskiej sangrii.
Wszyscy nasi klienci mają zapewniony darmowy transfer z i na lotnisko. Z nami również wynajmiesz samochód oraz rower. Organizujemy również wycieczki w atrakcyjne miejsca wybrzeża Costa Blanca, na przykład Alicante, Calpe, Benidorm. Można również zwiedzić wyspę Tabarkę. Żeby być na bieżąco, śledźcie nasz profil na Facebooku Hiszpania po polsku i do zobaczenia w słonecznej Hiszpanii.